Proszę Państwa, jesteśmy dzisiaj na kortach Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Elblągu. Jesteśmy na kortach dlatego, że odbywa się tutaj turniej o Grand Prix Elbląga. Turniej, który jest jednym z pierwszych tego typu, jeśli chodzi o rangę, o jego zasięg. Związany jest on z tym, że w ciągu okresu wakacji rozegrano 4 turnieje kwalifikacyjne i z tych kwalifikacji wyłoniono 16 najlepszych tenisistów, którzy właśnie dzisiaj rozgrywają turniej finałowy Masters Grand Prix Elbląg 2012. Odbyło się już kilkanaście gier. W tej chwili w tle tam za mną odbywa się kolejny mecz półfinałowy, bardzo zresztą zacięty, a wcześniej odbyły się inne mecze. W każdym bądź razie dochodzimy do sytuacji, w której wyłonieni będą finaliści tego turnieju. Jednego już znamy, jest nim Dariusz Gajewski z Tczewa, który wygrał swój mecz z elblążaninem Dominikiem Śnigierem. Pokonał go po dosyć trudnej i ciężkiej walce 6-4, 6-4. Jest wśród grających tenisistów kilku młodych, których też zaprosili organizatorzy, w tym, jeśli chodzi o organizatorów, jestem również ja jako redaktor redakcji sportowej. Zaprosiliśmy do udziału w tym turnieju również młodych ludzi. Jednym z nich jest Przemysław Kwiatkowski, który pokazał się z bardzo dobrej strony i spore niespodzianki w turniejach kwalifikacyjnych zgotował swoim przeciwnikom. Grał również w meczu, w turnieju finałowym Masters. Pierwszą grę swoją przegrał, pierwszą grę wygrał, natomiast drugą przegrał. Przegrał z późniejszym finalistą tego turnieju i z nim będziemy chcieli również porozmawiać, zamienić parę słów.